Edytor tekstowy umożliwia rozłożenie tekstu w kilku kolumnach, łamach, szpaltach, podobnie jak to się robi w gazetach. Proszę zobaczyć, naszym zadaniem będzie formatowanie tekstu w taki sposób, aby najpierw pisać w czterech kolumnach, następnie w jednej kolumnie i to wszystko na jednej stronie. Mamy nasz tekst. Możemy wykorzystać dowolny tekst lub tekst, który wcześniej już był przez nas e, obrabiany w poprzednich ćwiczeniach. Najpierw kliknijmy zakładkę Układ strony, orientacja pozioma, czyli zmieniamy orientację dokładnie kartki na poziomą. Następnie minimalizujemy marginesy na pół centymetra. Wszystkie. I zmniejszmy nieco czcionkę. Zaznaczamy kontrol A na jedenaście punktów. Następnie <clears throat> ustawiamy dla całego dokumentu pisanie w czterech kolumnach. Klikamy Układ strony, kolumny, mamy jeden, dwa, trzy, więc klikamy więcej kolumn, wybieramy cztery i rozdzielone linią. Także linia, będziemy mieli tutaj pionowe linie. Ok, zmniejszamy nieco marginesy jeszcze pomiędzy kolumnami. Następnie <clears throat> wstawmy, proszę zobaczyć, przed słowem wyświetlanie poziomą linię. A więc klikamy wyświetlanie, narzędzia główne i tutaj z grupy akapit wybieramy linia pozioma. Ustawiamy się na koniec przed słowem, przed tą linią poziomą, którą żeśmy wstawili. I tutaj musimy wstawić koniec sekcji, czyli podzielimy dokument na dwie części. Jedna część będzie zawierać cztery kolumny, druga część będzie zawierać jedną kolumnę. Klikamy układ strony, znak podziału, ciągły. Żeby to zobaczyć, że faktycznie żeśmy podzielili na dwie sekcje, czyli sekcję górną i dolną, musimy kliknąć tutaj na dole gdzieś i dla tej dolnej części ustawiamy sobie a już jedną kolumnę. Proszę zobaczyć, w tej chwili tekst górny zawiera cztery kolumny, tekst dolny zawiera jedną kolumnę. A tu mamy podział sekcji, czyli podzieliliśmy na dwie sekcje.
Co to nam daje? Jeszcze tutaj możemy zlikwidować ten yy, Enter, czyli ustawiamy się tutaj i klikamy klawisz Delete. W ten sposób powinniśmy tutaj już mieć na dole cały dokument zmieszczony na jednej stronie dzięki temu. Co to nam jeszcze daje? Aha, tutaj jeszcze zmniejszymy sobie wcięcie, tak żeby ten ładnie ta linia tu nam do końca dochodziła. A proszę zobaczyć, że możemy przesuwać marginesy. Przesuwamy margines, przesuwa się tylko dla tej dolnej sekcji, tak? Czyli tu mamy taki margines, a tu mamy taki margines, tak? Czyli w ramach sekcji możemy ustawić marginesy, możemy zmieniać orientację, możemy inaczej układać kolumny. Sprawdźmy jeszcze, czy osiągnęliśmy zamierzony efekt. Tak, to wygląda w ten sposób dokument, tu wygląda w ten sposób dokument, czyli moim zdaniem no jest w tej chwili już poprawnie wszystko. Dziękuję.